Witam. Jestem tylko, tylko sobą. Jestem tylko, tylko zwykłą osobą, szarym człowiekiem, nieznaczącym nic w świecie. Wiem tylko, że uwielbiam śpiewać, uwielbiam tutaj śpiewać, dobrze bawić się. Uwielbiam wchodzić na beat i dobrze bawić się. To moja pasja, hobby. Nie jestem nie wiem kim. Nie jestem kucharzem, rolnikiem, mechanikiem. Ja jestem piosenkarzem. To moje hobby jest. Nie pozwolę doprowadzić się do łez. Mam dość już tego, co mam robić w życiu. Moje hobby i chcę zamienić, zamienić w moją pracę, kiedy będą lały się łzy, kiedy z potu będzie lał się pot, a z oczu łzy. Wiem, co to jest pasja, wiem, co to jest hobby. Wiem, że chcę nawijać, no i wchodzić tutaj na beat. Mam tego dość, chcę tylko tu być, chcę śpiewać sam, nawet bez pomocy. Ja chcę tutaj tylko ośpiewać, chcę rozwijać swój talent, a nie go poniewierać. Tak ciężko to zrozumieć, nie wiem, co chcę robić. Jak na razie znam się na śpiewaniu. Ja wiem tyle, że to moje hobby jest. Ja chcę tutaj śpiewać, rozwijać się. Nie zależy mi na wysokich wyświetleniach. Zależy mi na tym, żebym rozwijał się i rósł w górę, żeby wiedział, co to znaczy być ważnym. Ja chcę tu śpiewać, nie zabraniajcie mi, a pozwólcie.